Sezam, rozdział trzynasty. Gdy po południu wrócili z wycieczki do miasta, Roxana odwiozła Jakuba pod hotel, by mógł się odświeżyć i przebrać, a sama pojechała do antykwariatu. Uzgodnili, że spotkają się u niej wieczorem i wezmą taksówkę, żeby nie musieli się martwić, gdzie zaparkować samochód i ustalać, które z nich nie będzie mogło wypić drinka. Jakub zaprosił Roxanę na kolację do wybranego przez nią lokalu w pobliżu sali tanecznej. Tym razem nie była to pizzeria ani kawiarnia, lecz stylowa, pogrążona w nastrojowym półmroku restauracja z płonącymi na stolikach lampionami i graną na pianinie dyskretną muzyką. Byli oboje w wieczorowych strojach. Ona w czarnej jedwabnej sukience, on w czarnej koszuli i spodniach. Zamówili sałatkę grecką, a na drugie danie szaszłyk z grilla i kaczkę z ziemniakami w talarkach i warzywami gotowanymi na parze. Ponieważ nie mogli się zdecydować, jakie wybrać wino, kelner zostawił im trochę czasu do namysłu. Jeśli chodzi o wina, polegam na twoim wyborze, Roxy, stwierdził Jakub, podając jej kartę. A wiesz, nawet trochę się na tym znam, oznajmiła z satysfakcją. Wypożyczałam kiedyś antyczne meble na targi winiarskie. Byłam wtedy na paru warsztatach i miałam okazję porozmawiać z sommelierami. Przy takich nieoficjalnych rozmowach człowiek dowiaduje się wielu ciekawych rzeczy. Od tego czasu rozróżniam jako tako szczepy i gatunki win. Masz jakieś ulubione? Spytał. Zwykle pijam białe i lekkie, odparła. Chyba najbardziej lubię włoskie, potem hiszpańskie. Francuskich nie próbowałam zbyt wiele. Dobre są też greckie, a niedawno poznałam parę gruzińskich. Mało znane regionalne wina bywają całkiem niezłe, stwierdził Jakub. Można przeżyć czasem miłe zaskoczenie. Ale dużo zależy też od tego, gdzie i z kim pije się to wino. Roxana uśmiechnęła się promiennie. Kiedyś zaskoczyły mnie bardzo miło wina z Cypru, przypomniała sobie. Były to wesołe wina. Serwowałam je moim gościom i za każdym razem działały tak samo. Wszyscy byli tacy radośni, rozbawieni w szampańskich humorach. Miałam kilka butelek tego wina i za każdym razem tak działało. Takie same cuda, a nawet większe, potrafi zdziałać kanaryjska Malvasia, stwierdził Jakub z łobuzerskim uśmiechem. To lekko słodkie wino, aromatyczne i delikatne, które perfumuje krew. A co to znaczy? Spytała zaciekawiona. Tak pisał o nim Szekspir, wyjaśnił. Malvasia to afrodyzjak. No ładnie, to perfumowanie krwi działa na wyobraźnię. Ciekawe, jakie cuda bym robiła.
Byłabyś po prostu sobą, stwierdził Jakub. Wino i perfumy to mój ulubiony duet, powiedziała Roxana rozmarzonym tonem. Okej, ale zdecydujmy, jakie wino zamówimy teraz. Do mięsa powinniśmy wziąć czerwone wytrawne. Do kaczki moglibyśmy zamówić Pinot Noir, ale do twojego szaszłyka lepszy będzie Cabernet Sauvignon albo bardziej delikatny Merlot. A powiedz mi przy okazji, skoro się na tym znasz, czy faktycznie czerwony kolor wina bierze się stąd, że z winogron nie ściąga się skórek? Zainteresował się Jakub. Tak, potwierdziła Roxana. Kolor, smak i garbniki przechodzą ze skórek do moszczu. I czy to prawda, że czerwone wina są bardziej kaloryczne? Tylko minimalnie, wyjaśniła. Za to mają wiele zalet. Wpływają korzystnie na układ krwionośny, opóźniają starzenie i poprawiają pamięć. Lekarze zalecają codzienny kieliszek czerwonego wina osobom z nadciśnieniem. Czyli coś w sam raz dla mnie, mruknął Jakub. No dobrze, to co w końcu wybieramy? Roxana spojrzała raz jeszcze w kartę i odparła. Zamówmy Merlota. Gdy delektowali się już kolacją, Roxana powiedziała: Nie spytałam cię nawet, czy lubisz tańczyć. Czy lubię? Odpowiedział pytaniem. A może raczej, czy umiem? Okej, więc czy lubisz i umiesz? Uwielbiam, ale nie jestem w tym mistrzem, przyznał. Zawsze chciałem nauczyć się dobrze tańczyć. Zaliczałem nawet jakieś kursy tańca, ale potem brakowało ćwiczeń, partnerki. Ja w dzieciństwie chodziłam na lekcje baletu. No wiesz, ambicje i marzenia ojca, jak to zwykle bywa, uśmiechnęła się. Ale coś z tego zostało, jakaś pamięć ruchu w mięśniach, w nogach, biodrach i ramionach. Uwielbiam południowe rytmy, powiedział Jakub. Nosi mnie zawsze, jak je słyszę. Tango, czacza, bolero. Podziwiam ludzi, którzy mają taniec we krwi. Miło na nich popatrzeć, kiedy wychodzą na parkiet. Też lubię taką muzykę, powiedziała Roxana, ale w dyskotekach, w których kiedyś bywałam, raczej tego nie grali. A ja nigdy nie lubiłem tańczyć w ścisku w tłumie ludzi przy psychodelicznej muzyce, stwierdził Jakub. Ominął mnie jakoś etap studenckich dyskotek. Zdecydowanie wolę taniec w parze, dodał z przekonaniem. Jest taka hiszpańska piosenka w nastrojowym rytmie bachaty, Bailar Pegados, czyli tańczyć w przytuleniu. Jej tekst mówi o tym, że tylko taniec we dwoje w przytuleniu jest naprawdę tańcem. Bo tańczyć na odległość to jakby tańczyć samemu. Spróbujmy przylgnąć do siebie ciałami w idealnej harmonii, tańczyć tak, jak tańczy morze z delfinami. Dwoje tancerzy, serce przy sercu, a potem zobaczysz, jak muzyka zacznie głośno domagać się pocałunku. Hmm, ładne słowa, przyznała Roxana. Melodia tej piosenki też piękna, bardzo zmysłowa i nastrojowa. W takim tańcu można się zapomnieć, zatracić się, dać się ponieść. Roxana uśmiechnęła się znacząco. Działa jak narkotyk.
W tym momencie Jakub przeprosił ją na moment, wstał od stolika i podszedł do pianisty. Rozmawiał z nim przez chwilę, a gdy wrócił, rozległy się dźwięki starego szlagieru As Time Goes By z filmu Casablanca. Zagraj to jeszcze raz, Sam, powiedział, cytując bohatera filmu, a zaraz potem słowa piosenki. Pamiętaj, pocałunek jest zawsze pocałunkiem, a westchnienie westchnieniem. To nigdy się nie zmienia, choć mija czas. Roxana uśmiechnęła się ponownie, dotknęła jego dłoni i powiedziała wzruszona: dziękuję. Wsłuchiwali się jeszcze przez chwilę w romantyczną melodię, po czym Jakub znowu się odezwał. A co do tańca w parze, mam swoją teorię. Nie jest ważne, na ile dobrymi tancerzami są partnerzy, tylko jak potrafią się do siebie dopasować, czy dobrze im ze sobą na parkiecie. Jak to w życiu, stwierdziła Roxana. Każdy ma inne predyspozycje i zawsze ktoś musi trochę z siebie zrezygnować albo bardziej się postarać, żeby wyszła ta równowaga, ta harmonia. W tańcu też tak jest. Chyba że tańczy dwóch wytrawnych tancerzy albo dwie ciamajdy, dodała ze śmiechem. A wiesz, że najbardziej romantyczne bolera, które mają w repertuarze hiszpańscy i latynoscy wykonawcy, pochodzą z Meksyku? Piosenki Agustina Lary, poezja w tańcu, rozmarzył się. Kiedy skończyli główne danie i zamówili deser, Jakub spytał nagle. Słyszałaś kiedyś o gruzińskich toastach? Nie, odpowiedziała. Gruzini słyną z dobrych, esencjonalnych win i z tego, że przed wzniesieniem toastu opowiadają zawsze jakąś historyjkę, a toast dotyczy morału, jaki wynika z tej opowieści. Na przykład idę parkową aleją i widzę, jak na ławce chłopak całuje dziewczynę. Następnego dnia idę tą samą aleją i na ławce siedzi ten sam chłopak, ale całuje już inną dziewczynę. Trzeciego dnia powtarza się to samo, ten sam chłopak, ta sama ławka i nowa dziewczyna. Za co wzniesiemy toast? Za stałość mężczyzn i zmienność kobiet. Roxana zaśmiała się głośno. Są całe kolekcje takich toastów, powiedział Jakub. To opowiedz mi coś jeszcze, poprosiła. No dobrze. Dziewczyna szła wieczorem ulicą i usłyszała za sobą kroki. Zaniepokoiła się trochę, ale gdy się obejrzała, zobaczyła przystojnego mężczyznę. Zwolniła nieco, a kiedy obejrzała się po raz drugi, mężczyzna wciąż szedł za nią. Pomyślała, że warto na niego zaczekać. Ale nagle kroki ucichły i gdy obejrzała się po, po raz trzeci, mężczyzny już nie było. Wypijmy za to, by pracownicy miejskiej kanalizacji nie zapominali zamykać studzienek. Roxana znów wybuchnęła śmiechem. A wiesz, pomyślałem, że moglibyśmy wznieść dzisiaj jakiś własny gruziński toast, oznajmił Jakub. I mam nawet pomysł. No, słucham, odparła zaciekawiona.
Chłopak siedzi w kącie sali tanecznej, głośna muzyka, tłum na parkiecie. Zauważa atrakcyjną dziewczynę, która nie ma partnera i myśli, poprosiłbym ją do tańca, ale jak odmówi, będzie mi głupio. A może nie lubi tańczyć, a może nie umie. Ale gdyby się zgodziła, mogłoby być miło. Zanim się zdecydował, orkiestra przestała grać. Za co więc wzniesiemy toast? Byśmy jak najlepiej wykorzystali ten czas, gdy jeszcze nie jest za późno, żeby zatańczyć. Super, <laughs> możemy za to wypić, powiedziała z rozbawieniem Roxana. Lokal nosił nazwę Swing, co obwieszczał błękitny neon nad wejściem. Litera S swingowała w powietrzu na tle ciemnego nieba. Gdy weszli do środka, uderzyła ich fala głośnej muzyki. Powietrze dosłownie pulsowało gorącymi rytmami, a parkiet wypełniały tańczące pary. Zaniemówili z wrażenia na widok wnętrza lokalu. Wyglądało olśniewająco. Przypominało salę operową. Zaprojektował je zresztą podobno słynny teatralny scenograf. Przestronny parkiet otaczały z trzech stron umieszczone na lekkim podwyższeniu i przylegające do siebie boksy z ciemnego drewna, wyglądające jak wyłożone bordowym aksamitem operowe loże. Wchodziło się do nich z korytarza biegnącego wzdłuż ścian wokół sali. W każdej loży stał stolik z zapaloną świecą i miejscami do siedzenia. Dzielące loże kolumienki były stylowo rzeźbione. W głębi sali znajdowała się oświetlona reflektorami scena podium dla orkiestry. Nad samym środkiem parkietu zwisał z sufitu monumentalny złocony żyrandol z polichromowanego drewna. Barwne freski na suficie i ścianach przedstawiały sceny tańca z postaciami faunów i nimf. Lokal zdobiły też płaskorzeźby i sztukateria. Cała sala emanowała wytworną elegancją. Kelner zaprowadził ich do wolnej loży. Gdy usiedli, zamówili drinki i przyglądali się zafascynowani tanecznemu szaleństwu na parkiecie. Roxana miała rację, były tam głównie niemłode już pary. Orkiestra grała właśnie argentyńskie tango, a Jakub patrzył z podziwem na starszych ludzi, którzy brylowali w tańcu ze znakomitym wyczuciem rytmu, jakby urodzili się w Buenos Aires. Najbardziej przyciągała uwagę ubrana na czarno para w średnim wieku. W pewnym momencie wszyscy tańczący rozstąpili się, by zrobić im miejsce na parkiecie i podziwiać ich mistrzowską improwizację. Tancerz dumnie wyprostowany, wpatrzony w partnerkę, zdawał się prowadzić ją pewnie w wytyczonym przez siebie kierunku, do przodu, do tyłu lub w bok, a ona, pozornie posłuszna jego woli, krążyła w istocie wokół niego, jakby uwodząc go cały czas w tańcu, na przemian zbliżając się i cofając, opasując go udem, wyginając w łuk plecy, unosząc zamaszyście do tyłu zgiętą w kolanie nogę lub kreśląc czubkiem buta okrąg na parkiecie. Zmieniali tempo tańca, to zwalniając, to przyspieszając.
Porozumiewali się bez słów, spojrzeniami i dotykiem dłoni. Ich ciała poruszały się w idealnej harmonii. Powietrze smagane ostrymi, drapieżnymi dźwiękami bandoneonu było naelektryzowane, przesycone napięciem. Pulsowało żarem nieujarzmionej namiętności, niezaspokojonego pożądania. Tancerze czarowali widzów magią i ekspresją ruchu. Gdy w końcu umilkła muzyka, znieruchomieli na parkiecie i zaległa na chwilę martwa cisza, a potem sala eksplodowała burzą oklasków i okrzyków. Roxana i Jakub przyłączyli się do tych owacji. Kiedy orkiestra zaczęła grać czaczę, oni też ruszyli na parkiet. Jakub miewał w przeszłości rozmaite doświadczenia z partnerkami w tańcu. Z wieloma tańczyło mu się doskonale, ale były i takie, które zupełnie nie wyczuwały rytmu i niemal deptały mu po palcach. Inne tańczyły tak sztywno, że miał przykre wrażenie, jakby trzymał w ramionach pień drzewa. Jeszcze inne nie dawały się prowadzić, próbując dominować na parkiecie. Z takimi partnerkami zabawa kończyła się zwykle po pierwszym tańcu. Ale Roxy poruszała się cudownie miękko. Jej taniec go zachwycał. Tańczyła lekko, z gracją baletnicy, pozwalając mu się prowadzić. Rozumieli się idealnie, jakby ćwiczyli od dawna taneczne kroki. Był zachwycony, że tak dobrze potrafili się zgrać. Płynęli po parkiecie w doskonałej harmonii. Pamiętał, jakie Roxana zrobiła na nim wrażenie tego wieczoru, gdy się poznali, kiedy szła kołysząc biodrami przez antykwariat. Ale teraz, trzymając prawą rękę na jej plecach, a lewą ujmując jej dłoń, mógł zachwycać się nie tylko płynnością jej ruchów, lecz także miękkością ciała, którą czuł pod palcami przez jedwab sukienki, ciepłem jej dłoni, odurzającą wonią delikatnych perfum zmieszaną z naturalnym zapachem jej skóry. Nie mógł oprzeć się pokusie, by kilka razy niby przypadkiem musnąć wargami w tańcu jej usta, a palcami nagą skórę na jej ramieniu. Zatańczyli czaczę, pasodoble i sambę. Nie schodzili z parkietu, póki grała muzyka. Dopiero gdy orkiestra zrobiła przerwę, wrócili do swej loży, żeby chwilę odpocząć i napić się drinka. Kwadrans później znów byli na parkiecie porwani latynoskimi rytmami. Kiedy tuż po północy rozbrzmiało z estrady romantyczne meksykańskie bolero, Jakub znowu zaprosił Roxanę do tańca. Przygaszono światła i przytulone pary zaczęły snuć się po parkiecie przy powłóczystych dźwiękach saksofonu. Roxana splotła ręce na szyi Jakuba, on położył dłonie na jej łopatkach i przycisnął łokcie do jej talii, przyciągając ją do siebie. Czuli bliskość swoich ciał, bliskość oddechów.
Zanim orkiestra zaczęła grać następny utwór, Jakub szepnął Roxanie na ucho. Roxy, wracajmy już do domu. Chcę dokończyć ten taniec w twoim salonie. Roxana nie protestowała. Zabrali rzeczy z loży i zadzwonili po taksówkę. Przez całą drogę nie zamienili ani słowa, wciąż ogłuszeni muzyką i odurzeni drinkami. Dotykali się tylko zachłannie, czując ekscytujące napięcie wyczekiwania. W pół godziny dotarli do jej mieszkania. Roxana poszła na chwilę do łazienki, a potem sięgnęła do szuflady po świeczki i poprosiła Jakuba, żeby rozstawił je w salonie i zapalił. Sama otworzyła tymczasem laptop i włączyła nastrojową muzykę. Pokój wypełniły delikatne dźwięki saksofonu. Jakub wyjął z kredensu dwa kieliszki, nalał do nich wina i podał jeden Roxanie. Potem zgasił światło i objął ją w talii, zapraszając do tańca. Tańczyli przez chwilę z kieliszkami w rękach. Gdy dopili wino, Roxana zrzuciła z nóg czarne sandałki, a on zdjął buty i skarpetki. Czuli teraz pod bosymi stopami przyjemny chłód drewnianej podłogi. Celebrowali wspólnie ten taniec, czyniąc z niego erotyczny rytuał. Przywarli do siebie mocno, spleceni ramionami, nie tyle tańcząc, co kołysząc się w rytm muzyki. Dźwięki saksofonu wprawiały ich w cudowny trans. Całował jej włosy i wsuwał pod nie dłonie, muskając opuszkami palców skórę głowy za małżowinami uszu. Wkradał się pod rękawy jej sukienki, by dotknąć jej ramion. Wodził dłońmi po jej plecach, talii, biodrach i pośladkach, pieszcząc każdy centymetr jej ciała ukryty pod jedwabiem. Poddawała się ulegle jego dotykowi. Obróciwszy ją w przytulanym tańcu, przylgnął torsem do jej pleców, a biodrami do pośladków. Masował powoli jej ramiona i obejmował dłońmi piersi nabrzmiałe pod sukienką i koronkowym stanikiem. Potem przesunął ręce niżej, sięgając do jej podbrzusza i krocza, wyczuwając pod palcami jej koronkowe majteczki. Odchyliła do tyłu głowę z cichym pomrukiem, a gdy po chwili odwróciła się i zaczęła rozpinać powoli guziki jego czarnej koszuli, poczuł rozkoszne mrowienie na plecach. Raz jeszcze okręcił ją w rytm muzyki tak, by stanęła do niego tyłem i zaczął muskać wargami jej szyję, rozpinając powoli zamek błyskawiczny sukienki. Gdy zsunęła jej się z ramion na podłogę, Roxana sięgnęła do klamry jego paska i pomogła mu zdjąć spodnie. Tańczyli już teraz w samej bieliźnie. W koronkowym czarnym staniku i majteczkach Roxana wyglądała bosko, kusząco. Jakub płonął z pożądania. Kiedy znów przylgnął torsem do jej pleców, poczuł dotyk jej nagiej skóry, ciepło jej ciała.
Nie spieszył się ze zdejmowaniem jej stanika. Przesuwał dłonie wzdłuż jego krawędzi, zgłębiając koniuszkami palców tajemnicę, którą ukrywał. Nie widział dotąd jej nagich piersi, odgadywał ich kształt tylko dotykiem. I delektował się każdą sekundą oczekiwania na tę chwilę, gdy będzie mógł je muskać dłońmi i ustami. Kołysząc się w tańcu, rozpiął wreszcie sprzączkę na jej plecach i rozsunął ramionczka stanika, by opadł na podłogę. Roxana odwróciła się raptownie i przylgnęła gorącymi piersiami do jego torsu. Tańczyli dalej, spleceni w uścisku, czując pulsowanie swoich ciał. Błądził teraz dłońmi po jej plecach, od ramion do pośladków, wsuwając palce pod czarne koronkowe majteczki. Magia dotyku i szmer saksofonu wprawiały ich w rozkoszne wibracje. Roxana zadrżała z podniecenia, gdy Jakub pochylił się i zaczął muskać wargami jej sutki, a potem obejmować ustami piersi. Całował jej pulsujący brzuch, wodził dłońmi po nagiej skórze jej talii i bioder, a potem przykucnął z głową na wysokości jej krocza, zsunął jej majteczki i zaczął pieścić pocałunkami jej podbrzusze i uda. Gdy powrócili do tańca, byli już oboje całkiem nadzy. Kołysali się dalej przy dźwiękach saksofonu, spleceni jak bluszcz. Ich wargi znów droczyły się ze sobą jak na polanie w górach. Jakub przywierał twardym członkiem do brzucha Roxany i ocierał się nim o jej krocze. Wędrował opuszkami palców po jej gładkiej skórze, a ona odwzajemniała mu się równie czułym dotykiem. Kiedy sięgnął dłonią między jej uda i wsunął dwa palce w przedsionek pochwy, pieszcząc łechtaczkę, jęknęła z rozkoszy. To jest prawdziwy taniec, kochanie, wyszeptał jej na ucho. Muzyka przenikająca duszę i dwie dusze, które przenikają się wzajemnie, jak smugi mgły. Jego szept wprawił ją w niewiarygodne wibracje. Słyszał, jak dyszy z podniecenia, czuł wilgoć między jej udami i falowanie jej ciała. Kubi, szepnęła, chcę poczuć twoje pulsowanie i ten gorący strumień na brzuchu, nie w sobie, proszę. Przeszedł go dreszcz, gdy przylgnęła brzuchem do naprężonego członka, masując go delikatnie, a potem przywarła mocno piersiami do jego nagiego torsu, a biodrami do ud. Był podniecony, rozogniony i napięty jak struna. Powstrzymywał się jeszcze, czekając na sygnał, na skurcze jej podbrzusza i fale ciepła emanujące z rozpalonego ciała. Gdy z ledwo słyszalnym pomrukiem rozkoszy odchyliła do tyłu głowę i poczuł, jak topnieje w jego objęciach, nie próbował się już hamować. Eksplodował i strumień jego nasienia spłynął po jej brzuchu i wilgotnym kroczu jak gorąca wulkaniczna lawa.
Przylgnęli do siebie odurzeni w namiętnym pocałunku, spleceni ramionami i stali tak jeszcze przez wiele minut na środku pokoju, w półmroku, przy blasku świec i dźwiękach saksofonu. Nie mieli pojęcia, które z nich zgasiło w końcu świecę i wyłączyło muzykę. Nie pamiętali, jak dotarli na łóżko w sypialni Roxany i kiedy, wyczerpani intensywnym dniem i gorącą nocą, pogrążyli się w błogim, głębokim śnie.